W składzie trener Eugeniusz Kijewski i Jacek Jarecki. Oddaję panom dziennikarzom głos.
Prosimy o krótkie podsumowanie meczu, trenerze.
No, ja myślę, że wynik spodziewany. To pierwsze spotkanie oni też wygrali, ale muszę powiedzieć, że dzisiaj zespół z Kielc był wyjątkowo skuteczny. To naprawdę oglądaliśmy ich parę ostatnich spotkań, ale dzisiaj naprawdę w takich trudnych momentach, w ostatnich sekundach te trójki trafiali. No ale zatrzymaliśmy zespół na prawie tam może troszkę więcej niż rzucili na 60. Chcieliśmy tak, żeby mniej więcej 60 punktów rzucili. A przede wszystkim zagraliśmy zdecydowanie skuteczniej niż w ostatnim meczu w Pruszkowie. Ja myślę, że to taki mecz już nam się nie przydarzy z takim procentem i na takiej skuteczności żeśmy grali ostatni mecz. Zwycięstwo, gramy dalej. Przygotowujemy się do następnego meczu z Kutnem.
Trenerze, co z Piotrem Śmigielskim? Wiadomo, czy to jest to poważna kontuzja, czy zagra w środę?
No wszystko będzie uzależnione na następny dzień rano. To tak wygląda, bo teraz to wszystko jest rozgrzane, to w zasadzie mówimy, że boli go po prostu ta kostka. No, a szkoda by było, bo dzisiaj Piotrek zagrał no, jeden chyba z lepszych swoich meczy i w takiej jakiejś takiej przypadkowej sytuacji na środku boiska podkręcił sobie po prostu.
Wojciech Barwisz w środę już będzie do dyspozycji trenera, czy jeszcze nie?
Trudno powiedzieć, jest chory teraz, no naprawdę trudno mi powiedzieć, ale raczej bym nie liczył, bo no muszą ci grać, którzy są zdrowi, którzy trenują, to nie ma co, żeby w takich okolicznościach na siłę próbować.
W takiej formie jak dzisiaj jest trener spokojny o wynik Kutnie?
Nie no, się derby to zawsze nigdy nie wiadomo, co będzie. Ja mi się wydaje, że ten mecz się rozegra w psychice. Kto lepiej wytrzyma psychicznie, ten to spotkanie wygra. Atmosfera, pamiętamy tutaj tych meczy, tutaj jak Kutno grało, to jest niepowtarzalna rzecz. Na pewno pojedziemy z nastawieniem wygranym.
Czyli nie obawia się trener psychiki swoich zawodników?
Myślę, że z psychiką nie jest źle.
Jacek, podsumujesz sam, czy mam cię pytać?
Nie, no może coś powiem.
<laughs> Dobra.
Więc tak, na początku chciałem przede wszystkim podziękować naszym kibicom, że przyszli, nas wspierali. To było dla nas bardzo ważne po porażce. A cóż o meczu, no byliśmy nawet nieźle przygotowani do tego meczu. Wiedzieliśmy, że zespół z Kielc jest taką drużyną dosyć nieobliczalną. Grają dużo 1 na 1, rzucają. No, nam ostatnio się gra z takimi zespołami dosyć ciężko, więc tym bardziej się cieszymy, że wygraliśmy. Myślę, że to jest dobry prognostyk przed meczem z Kutnem. Mamy teraz mało czasu, ale musimy odpocząć, jeszcze lepiej się przygotować do tego meczu. No i mam nadzieję, że nas wróci Piotrek i że znowu będziemy zwycięsko wychodzić tym razem z kutnowskiej hali. <laughs>
Lubisz takie rzuty pod presją czasu, bo dzisiaj dwa razy zaobserwowaliśmy takie dwie trójki tuż przed końcową syreną.
Lubię, chociaż tutaj trener ostatnio mi zabronił rzucać tak daleka, ale no wybroniłem się, bo wpadło, no więc się cieszę. No, czasami zostaję po treningu sobie, trenuję takie rzuty. No cieszę się, że wpadło akurat. Mam nadzieję, że tak będzie w kolejnych meczach też.
To jeszcze jedno zdanie może o tym meczu najbliższym w środę. No wiadomo, hala w Kutnie to jest rzeczywiście, tam jest presja kibiców, tam jest jednak głośno, nie tak jak w Toruniu. Takie mecze dla Was to, nie wiem, pamiętam z ubiegłego sezonu też ta rywalizacja Toruń-Kutno, Kutno-Toruń, teraz tam jest Arek Kobus, mamy Aleksandra Perkę, dodatkowa też mobilizacja pewnie. Jak Wy na to patrzycie?
No super. No to jest na pewno fajny smaczek, po to się trenuje ciężko, żeby w takie mecze grać, żeby była pełna publika. Ja osobiście bardzo lubię grać tam w tej hali. No, to jest dosyć specyficzna też ta hala, no zobaczymy. No, w tamtym roku wygraliśmy, mam nadzieję, że to podtrzymamy i tak jak mówię, będzie jakaś seria i będziemy cały czas zadowoleni z naszej gry.